Ruch Ochrony Szkoły to nowa wspaniała inicjatywa, która właśnie dzisiaj, 29 sierpnia 2022 roku, powstała w Polsce dla dobra dziecka, dla dobra polskiej szkoły. Zapraszamy wszystkich rodziców, nauczycieli, dyrektorów, kuratorów oświaty, ekspertów oświatowych, pedagogów i psychologów. Wstępujcie do Ruchu Ochrony Szkoły, pomagajmy razem dzieciom. Jesteśmy przeciwni wprowadzaniu edukacji włączającej. Uważamy, że to ideologiczny projekt, który tak jak koń trojański ma rozsadzić polską oświatę. Staramy się do tego nie dopuścić wszelkimi możliwymi środkami.
Od 10 lat ostrzegamy przed fałszywą edukacją seksualną prowadzoną w naszych szkołach pod pozorem edukacji. Niestety takie działania w polskich szkołach trwają nadal. Dlatego postanowiło również moje stowarzyszenie Rodzice Chronią Dzieci dołączyć do ruchu ochrony szkoły, gdyż kiedy połączymy siły, będziemy bardziej skuteczni. Zapraszamy Państwa do podejmowania aktywności w trójkach klasowych na terenie Waszych szkół, Waszych środowisk. Wchodźcie również do rad rodziców. Działajmy razem. Zapraszamy wszystkich aktywnych, świadomych nauczycieli i rodziców do tworzonego właśnie przez nas Ruchu Ochrony Szkoły.
Szanowni Państwo, 12 miesięcy, ponad 12 miesięcy nasze dzieci, młodzież, uczniowie byli skazani na naukę zdalną w przeciągu roku szkolnego 2019-20, 2021, 21-22. To dużo za dużo. Widzimy opłakane skutki edukacji zdalnej, wzrost prób samobójczych, myśli depresyjnych, izolację, nieumiejętność nawiązywania kontaktów, pracy w grupie. Jako nauczyciele widzimy, że nie jest to dobra metoda kształtowania zarówno człowieka, osobowości, jak i uczenia dzieci. Wyniki edukacyjne również spadły. Będziemy wszelkimi siłami, jako Ruch Ochrony Szkoły, przeciwdziałać edukacji zdalnej. Nie zgadzamy się na to, żeby ona powróciła. Zapraszamy wszystkich, żeby włączyli się również w te działania. Zapraszamy do Ruchu Ochrony Szkoły.
Ruchu Ochrony Szkoły.